Jedzie! Skrajna prawa. Zjechała bombka w dół.
Żyłka też leży.
Ciąć?
Nie, nie, poczekaj.
Co dociągnąłeś, że jak zjechała, to żeby było czuć kolejne?
Szarpię szczytówkę.
Brać?
Poczekaj, poczekaj. Może być amur, może się bawić, poczekaj. Jeszcze się nie przypiął. Poczekaj, cały czas jest branie. To nie karp. Może być amur. Miałem takie samo branie. Czekaj.
Nie napięte.
Nie, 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 nie jest. Ale dziwnie. To może być amur. One tak biorą głupkowato czasami. Chłopaki mówili, że na cały, widzisz?
Jest, cały czas.
Ale widzisz?
No.
A chłopaki mówili, że takie dziwne brania na czwórce się pojawiają. Ja nie rozumiem dlaczego. Znowu położył. Ja bym to walił. Tylko hamulec trzymaj. Dokręć sobie go, bo masz czas, dokręć sobie go i tylko nie zacinaj za mocno. On już i myślę, że jest. To jest niemożliwe.
Kurwa, teraz ciężej chwilę. Chyba że pod górkę podciągałem.
Czyli za szybko, żeśmy jednak mogli czekać. Ciekawe, co się tym interesowało. Ale poplątał. Stąd idę po łódkę i po kół.
No dla mnie to był tylko i wyłącznie amur, bo nic innego. Albo, ale leszcz by się za...
No to znowu myślałeś, że cię w ciula robię?
Tak, no od razu ja nawet nie wystartowałem. Anka mówi, ty branie mam. Mówię tak. <laughs> A tu się okazało, że miał.
Nagrywa się. Bądź sympatyczny. Kulturalny.
Stawisz ci.
Posplątane to jest strasznie.
Spokój.
Tyle czy kurwa przesypałem tu
Już, no, już, już. Nie, jest okej.
To wiesz co, czekaj, ja ją cofnę, a ty odplącz, albo odwrotnie.
No. Nawet nie mogę już podciągnąć, bo łódka trzyma.
No dobra.
Czekaj, ja wystartuję. Dobra, poszło. Gdyby to był amur, to nie.
Ja, ale że się nie udało włączyć. Ja ją chyba na czuwaniu zostawię po prostu na całą noc i tylko guzik na górze wystarczy nacisnąć.
Ja poleciałem po podbierak, zapomniałem o wszystkim. A ty nie masz czołówki?
Mam, ale zostawiłem ją tam na stoliku.
Grzesiek jak wystartował. Boże, jak miło, miło, ale widzisz, jednak cię męczy tutaj, jednak.
Dobry wieczór. Witam na karpiach. Jest to pierwsza ryba, godzina 22:20. Pobiłem życiówkę karasia, chciałem podkreślić. Nawet na tą okazję mam swoją pstrągową miarkę. Bo on śmierdzi. 42 cm.
Ile?
42 cm.
O, to ładny.
Dobra, jeszcze go wezmę w łapy. Macie jakieś mydło?
Tak, mamy płyny, mydła, wszystko. Co cię tak odrzuca?
No.
Jak ptasiu z Warsaw Shore. Ale ładny, no.
Tam trochę... A dzięki.
To idź sobie do miski, umyj ręce najpierw.
No idę, idę.
I dopiero tu sobie zaczniemy działać. Ja już sobie zacznę wywozić.
Dobra.
Bo i tak muszę przewieźć dwa, a już przywiozę trzeci, bo tą kulkę muszę sprawdzić, jak już zaciąłeś lewą, a brała prawą. Chciałem wam jeszcze powiedzieć od razu, jak już tutaj jestem gościem na Grzesia filmie, który przyjechał do mnie w gości. Wbijcie na mój kanał, to zobaczycie. Karpiowy Joker, nie muszę wam chyba mówić, nie? Wiecie, co on zrobił? Słuchajcie. Miał branie na prawej wędce, to ja zaciął lewą. Nie no, trzeba mu wybaczyć. Na kukurydzę ładnego karasia złapał.
Jakbym stojakiem nie trącił, to myślę, że nie świeciłaby tylko jedna, a nie wszystkie, ale...
No bo jak ty pobiegłeś bez czołówki, czołówka to podstawa.
No została. Nie wiem, trochę większe niż wcześniejsze. Tak mi się... Nie, na pewno większe. Na pewno większe. Schodzi... O! Ej, na kiju karpiowym czuję rybę. Pierwszy raz w życiu.
Może być karp.
To jest taki karaś?
Nie wiem. Nie mam okularów.
Ty, to jest taki karaś.
Kolejna życiówka karaś.
Przecież to jest 50 centymetrów on ma.
No to medal pobity dwa razy.
To jest już złoty.
Ej, a stary, to mi się nie zepnie teraz, jak ten ciężarek już tutaj dynda?
Nie. To musisz go napiętego trzymać. On jest ładnie zapięty za spód.
Nie widzę, kurczę, bez okularów.
Pięknie zapięty, książkowo. Ale zapięty. Już zmęczony. Jaki karach. <laughs> Co ty na to?
Zapomniałem czapki do tego nagrania. Ej, ale karaś, masakra.
Gdzie ten podbierak?
I bardziej znowu zielony. Zielony jednak to jest mój ulubiony kolor, tylko że bardziej ciemny.
Ale chwyciłem kamerę i poleciałem, już nie wziąłem podbieraka. Muszę ja brać podbierak. Dobra, teraz tak, kamerę muszę tutaj, jak to się tu mocuje?
Ale było czuć na wędce, że ciężej chodzi od tamtego.
No bo ten już widać, że jest większy.
I co to?
Karaś.
Karaś znowu?
No, ale jaki?
No, to, o, ten to już waży.
Godzina 23:20. Kolejny karaś, kolejna życiówka. Wsadzimy go sobie najpierw w naszą miarkę pstrągową. Wprawdzie nie na 44,5.
No to większy od tamtego.
Tak, większy, większy.
Ale to już było widać, co on robi. One na pewno jest...
Ale wagowo było czuć go, jak go ciągnąłem już teraz też, że ciężej idzie. Odjazd piękny, oczywiście nie nagrany, ale może jeszcze coś nagramy. No i dobra, i wypuszczamy łobuza.
Karasiowy Grzesiu.
Powiem szczerze, że na tych karpiach karasie takie, tylko znowu nim będę musiał chlupnąć, bo tutaj dość wysoko jest do wody.
Nic mu nie będzie.
A nie ma jak stanąć. I popłynął. Dobra, pięknie. A teraz poproszę o włączenie czołówki i idę umyć ręce.
Proszę.
Dziękuję bardzo.
Dobra, Grzesiu idzie umyć ręce, a ja idę po kuku i jedziemy dalej. 500, 750.
7750. No to coś takiego jak nasz, ale ten mi się wydawał taki grubszy od naszego.
Bo on jest krótszy.
Myślałem, że ciężko to.
Ja myślałam, że zdyszkę ma. No, też myślałam. No tłusty taki. Bez łuski. No ale gratuluję, to chyba twoja życióweczka karpia.
<laughs> Nie no, ale
Wiadro na łeb.
W dresie jestem.
jakbyś taką z 12, 13 wyjął, to byś dostał wiadro.
Od 15. Dzień dobry, dzień dobry. Cała noc za nami. I udało się.
Oto pierwszy karpik wyciągnięty, ponad 7 kilo. Nie umiem sobie wyobrazić, co by robiła jakaś piętnastka, bo z tym też już było mocno. Niestety hol nie nagrany, może następny się uda nagrać. Ustawisz kamerę? Ona już włączona chyba jest. Ja kaszanki nawet nie dał zjeść do końca. Ale gdzie on jest, bo ja...
Prawie w moich zestawach. No, pojechał tam daleko do mnie.
No to była rolka i dobrze, że poluzowałem ten hamulec.
Bo straciłbyś kij.
No. Masakra.
MK, dasz podbierak?
Jest u ciebie na wyspie.
Tak. Na samym cyplu, teraz mógłbym go tam <laughs> odebrać. On nie zaparkował?
Odparkował. Już powiedz mi zaczep był.
Dobra, wyszedł, widzę. Spadł!
Jedzie! Siedzi!
Ale ci przeszedł. A która? A nie, lewa.
Lewa, lewa.
O, karpiol. Ale chodzi.
Nagrane branie.
Tu musisz, Grzesiek, zostać i wrócić. <laughs> Nie masz wyjścia.
Grzegorzu, pan to musi zostać z nami chyba do końca.
Przecież zobacz, co tu się dzieje.
Bierz rzekę i koniec.
I znowu ten z tego samego miejsca, one się tam całe... Ale zobacz, że przestały się spławiać. Zaczęły jeść.
No.
Ale mu chodzi. Ten może być ładniejszy.
Tamten łatwiej szedł.
Ale się kręci.
A nie wiem, co to jest, to wujka musi spać.
Ale dziwnie, jakby amurowaty trochę. Do góry podjechał?
Nie.
Spadł. No tak, bo one stamtąd uciekają.
To jest.
O, ryba. To jest dychalec leciutki.
No tak dycha to już niestety, ale wiadro na głowę.
Nie no, dycha to. Nie będziemy go oblewać, jak nie pijemy. Pokaż go jeszcze.
O, wow.
Lekko, leciutko. Leciutko dycha. Kurwa.
Ale ładny Grzegorz, super. Tu jest tak głęboko na tym?
Tak, masz do szyi od razu.
Tak.
O kuchnię. Super, panie Grzegorzu, no no.
Czekaj, czekaj, cicho. 12 kilo ja mu dałem. Leciutko. Ale karpia.
Dobra, jeszcze czekaj, ja go jeszcze w górę podciągnę.
Tak, tak, on musi się wymęczyć, dlatego ja odsuwam, bo tak to nam się poplącze i spadnie.
No.
On musi mi się tu położyć. Niech sobie pochodzi spokojnie.
Na rybkę, tak, kochanie, wujek ci powiedział, tak? Powiedz ładnie wujek. Wujek po prostu powie. Uważaj, kochanie, tutaj nie chodź, bo to jest bardzo głęboko. Żebyś nie wpadł. A po drugie, tata zaraz tu będzie z rybką szedł. Nie, nie.
Ale chodzi. Nie, 12 to jest lekko. O, o, o.
Dobra.
Jest.
Jeszcze chwilę.
Bo ja dwie wędki na brzegu, a ten ryby od razu poszedł do góry. To jest właśnie sypanie mało na czwórce, ale tylko kukurydza i orzech. Chłopaki mi mówili, że ty tutaj żadnych kulek.
A ty chciałeś truskawkę, widzisz?
Ale ma truskawkę kukurydzę.
Ma też?
Tak, truskawkę kukurydzę.
Aha.
Ta truskawka robi robotę, ona pachnie.
Ale mocno. On jeszcze nawet powietrza nie złapał w ogóle.
W ogóle nie złapał powietrza.
Ło, ale pięknie.
Dobra, i teraz go.
Jeszcze nie. O, dawaj, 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 dawaj. Mamy go.
Jest.
Brawo! Brawo!
Dwuna, ale ledwo
No dziękuję.
To jest życióweczka, pięknie.
zapięty.
Aha, popatrz.
Co? No nie, no przecież to się nie wyrobi.
Ale spadł, no.
Uważaj, czekaj, podnieś nogę lewą.
No, do 12 300.
12 300. No, taka ryba to potrzebuje się wymęczyć.
W drugą stronę obrócę sobie.
Natuś sam nie idzie, ja zaraz idę tam też. Co na niego trochę popatrzeć, bo nie widziałam. Nie widziałam takiego dużego.
No jak? Przy mnie nie widziałaś dwunastki?
Gdzieś 15 mieliście.
No tak, tak, tak.
Szesnastki miałem.
Ale wtedy ja nie byłam z Danielem.
Czekaj, kurwa. <laughs> Trzymaj go. Bo... O, poszedł. Z workiem by ci poszedł. No gratulacje, Grzegorzu.
Dziękuję.
12 300, piękna ryba. Stał dzisiaj dodatkową noc. A gdzie masz centralkę?
W kieszeni.
To tobie nie pyka?
Właśnie mi się wydaje, że to o tobie pika.
Pewnie ma wyłączoną jak zawsze.
Nie, dobra, to tamtego chyba.
No i jednak tu pika.
No mówiłem.
Nie wiem. Siedzi.
Ładny?
No, chyba tak.
Poczekaj, ja idę po podbierak.
Ale schodziło bardzo powoli w dół.
Uważaj, bo może być amur. Żebyś... Może być amur, Grzesiu, żebyś o hamulcu pamiętał.
Ale zacięty pełna profeska. Powolutku schodziło na dół. Tylko ja nim chyba tutaj nie wymanewruję przy tym drzewie teraz. Do tego rogu.
Nie musisz, ja go to szybko złapię.
Karp.
Dziwnie biorą. Bardzo dziwnie biorą. No, szarpnij go.
Co mamy?
Uciekł?
Karpiczek.
Jest!
W tej centralce baterię wymienię, bo coś z nią jest nie tak.
No pewnie jak masz, to tak, jasne. Oczywiście. A, taki nieduży, ale ładny. Nieduży, ale cieszy.
I wreszcie środkowa, mówisz, pojechała.
No, czyli teraz już mam wszystkie wędki zaliczone.
Zaliczony, ochrzczony.
Ochrzczone.
Tak jest. O. 5700.
5700.
Czystą bluzę założyłem, żebyś mi chlapał teraz.
Nikt nie powiedział, że będzie łatwo.
Śmierdzielu.
Jak on mówi do karpia? O, jak ładnie, patrz, jak ładnie się nastraszył.
Wow.
Jaki waleczny jeszcze.
Ale straszyć to ty mnie nie musisz.
Płyniesz? Płyniesz. Pięknie. Dzień dobry.
No, wracamy do Was. Miła akcja. U Grzesia zobaczyliście, jaka akcja na filmie. Rybkę widzieliście. Ile on miał?
5700.
5700.
Chyba.
Co, synu? No u Grześka co zagrało? Kukurydza truskawkowa. To jest jednak, powiem wam, Grzesiek prosto i na temat. Orzechy tygrysie, kukurydza na włosie. Miał jeszcze tego, kulkę miałeś wcześniej kokosa. To wyjął bez kulki, zjedzona przez raki.
No to po nocce całej.
Tak.
Po nocce, no, ale ani piknięcia nie było na tej wędce.
Nie.
No tak fajnie, pełna obsługa jest, bo tak naprawdę ja tylko ryby holuję. Same się podbierają.
No, chyba mu się za bardzo spodobało.
Zestawy same się wywożą.
Grzesiek dzisiaj to rozwala system.
No tak jeszcze w sumie może podsumować, bo tak, wczoraj dwa karasie.
No, jeszcze dwa karasie na kukurydzę truskawkową, nie? Na orzechy już, ale zobacz, na orzechy już nie biorą.
Jeden 44, drugi 46 chyba, jak dobrze pamiętam. Jakieś jedno branie było chyba na samą nockę, jak się położyłem spać, ale nie słyszałem, jak zasnąłem.
Tak, to ja to słyszałem, ale to coś pikło ze 3-4 razy i koniec.
I tyle. Rano jeden karp, po zarzuceniu włączyłem kamerę, 15 minut nie minęło, drugi karp.
Na orzechy jeden, drugi, nie?
Z lewej wędki, na orzechy, no, na orzechy było.
No na orzechy. I teraz ten też wyjechał na orzechy.
Później jedno branie to po coś popłynęło, ale się spięło, po chwili dosłownie, tylko tyle, że wędką,
No w ogóle się nie zapiął, ale powiem wam, że te karpie zapinają się w ogóle bardzo dziwnie, nie przebijają się na wylot, nie zapinają. Jeden był zapięty, twój.
no ten pierwszy.
Zapinają się za błonkę wewnętrzną. Armagedon w ogóle, ja jestem w szoku, że w ogóle Grzesiek je holuje do brzegu, że ta błonka im nie pęka. Naprawdę bardzo płytko są przypięte.
No i teraz ten karp, na sam koniec.
No ale zobaczcie, Grzesiek jest od wczoraj, o której przyjechałeś?
Gdzieś koło 16 wędki do wody wpadły, czy 17.
No. On już ma 3 karpie, on ma już 3 karpie, w tym jednego 12 300?
Tak.
No piękny, zobaczcie, ja na tym wyjeździe mam 10 ryb, ale dzisiaj mam straszny przestój, no nie mogę się tutaj wstrzelić, nie mogę ryb znaleźć, ale zobaczcie, jak prostota czasami wystarczy. Ja amury oczywiście na pewno wiecie na co, jak obejrzycie poprzedni mój film, będziecie wiedzieli na co, zresztą ja coś tam już opowiadałem, truskawka, szesnastka, popek, tandem bite, wszystko zalane, tym wszystkim kulki, kukurydze, orzechy zalane, a u Grześka prosto. Kukurydza, na haku orzech i to jest patent. No tak jak mówię, no Grzesiek, a Grzesiek w ogóle tak jeszcze na marginesie, Trzy karpie na trzy wędki. Tak?
Nie.
Nie?
Nie, dwie na lewą,
Dwa karpie na lewą i teraz na środkową.
jeden na środkową i dwa karasie na prawą.
Aha, środkowa teraz dopiero pojechała z tym karpiem i karasie. I jedną spinkę jeszcze miałeś przecież dzisiaj, karpia spiąłeś.
Tak.
Z prawej strony.
Z prawej, no.
No to mu spadł jeden.
Znaczy no chyba karpia, nie? Znaczy w ogóle, bo te ryby też, one dopiero na sam koniec wychodzą w górę, bo one idą dnem zupełnie.
Znaczy...
Jeśli miałbym porównywać do muchy, nie? No to jest trochę inny ten hol, no bo jednak te ryby ważą swoje i jakiś tam opór stawiają, nie?
No oczywiście.
Ale z pstrągami mniej na cieńszych żyłkach przede wszystkim i tak dalej, fajniejsza zabawa jest w nurcie.
Ale powiem wam,
Zielony.
słuchajcie, Grześka Pitczy znowu, centralka. Zielony to prawa.
Tak.
Zostawię. No, więc co my żeśmy mówili?
Chociaż wiesz co, czekaj, bo może nie zostawił, tylko schodzi tak jak tamten.
One w ogóle jakoś dziwnie tutaj biorą.
Bo teraz
Ja mam odjazdy, a Grzesiek ma po trzy piknięcia, staje, przestaje, zaraz znowu.
schodzi. Ten ostatni w ogóle to był teraz ten karp, którego teraz wyciągałem. Teoretycznie stało w miejscu i schodziła tak po pół milimetra bombka w dół, nie? I jak już było takie mocniejsze zejście, to go wtedy dociąłem.
Bo on, widzisz, bo one u ciebie zapinają się o tą błonkę, w ogóle nie czują one tego.
No.
Bo tą błonkę się zapną i nie czują. U mnie były zapięte gdzieś tutaj, tak się przykuwały, więc to czuły, odjeżdżały.
Trochę odpocząć. Jedyny mankament noszenia tej wody. Muszę kupić sobie wózek. Miałem, ale się wywózkował. Oj. Oj.
Branie, no. Ale koniec.
Proszę?
No koniec już.
Spokojnie, nieraz podejdzie jeszcze raz. My o tym nie wiemy, a bo tego nie widzimy.
No, dokładnie.
A karp potrafi do 20 razy naszą przynętę w pysk złapać i wypluć.
Ty?
No, zanim się zdecyduje.
Karpie, karpie i po karpiach. Cały sprzęt spakowany. Kołyska odniesiona. Teraz tylko wsiąść do auta i dojechać do domu. Tak jak widzieliście, po 5 ryb wyciągniętych. Łącznie 9 brań. I co? I do zobaczenia nad wodą.
Jakie masz klapki seksowne.
Różowe.
Jak różowe? To czerwony jest.
To bardziej pod róż.
No ja tam różu tu nie widzę.
Ja też nie.
Dobrze.
Się taki nazywa, to jest nie taki róż, tylko to się jakoś nazywa. Fuksja.
Czy amarant?
No, albo.
Fuksa to ty miałaś w nocy. Tylko szkoda, że czołówki nie miałaś.
Ale byłam najbardziej czujną osobą w tym towarzystwie.
Zwłaszcza bez czołówki.
Mnie tu nie było.
A ty też powinieneś u siebie
Ja u siebie przespałem.
Ja u niego słyszałem, a tego nie słyszałem. To najlepiej właśnie takie rzeczy wychodzą.
No.